Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek i zapraszam do tego, żebyśmy razem wsłuchali się w Słowo Boże i prosili w czasie tej modlitwy Słowem przede wszystkim o głęboką i autentyczną więź z Jezusem, żebyśmy odkrywali tą, tą więź, tą relację i żebyśmy nauczyli się ją nazywać, żeby w tej relacji być autentycznym, być prawdziwym, bo myślę, że to jest jakby tym podstawowym zadaniem, które stoi przed nami w, też w tej pielgrzymce wiary. To jest odpowiadać sobie i Bogu na trudne pytania, szczerze, autentycznie i w prawdzie. Dobrze, ale ad rem. Dzisiejszy fragment, który przeczytamy sobie i rozważymy, pochodzi z dziewiątego rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. Posłuchajmy. Gdy raz modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela. Inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, możemy sobie wyobrazić tę scenę, kiedy Jezus jest na modlitwie, uczniowie są razem z Nim. I te, taki pierwszy wniosek, który mi się nasuwa, to to, że najważniejsze rzeczy dokonują się w życiu Jezusa właśnie na modlitwie. Jakby kiedy przeglądamy, idziemy drogą Ewangelii, dobrej nowiny, tam widzimy, że te kluczowe decyzje Chrystus podejmuje zawsze na modlitwie czy po modlitwie. I tutaj też jakby zaprasza uczniów na pewną drogę, drogę rozwoju, która ma ich doprowadzić do najważniejszego pytania, które dzisiaj Jezus stawia również mnie i Tobie. Mianowicie najpierw Jezus zaczyna pytać swoich uczniów i też pyta mnie, za kogo uważają go ludzie, z którymi żyje na co dzień.
Dlatego, że jakby pierwsze nasze doświadczenie Pana Boga bierze się z mówienia innych. To inni mówią mi o Jezusie. To inni zapraszają mnie do wspólnoty ze sobą, chociażby na przykład poprzez te filmiki, przez, prawda, jakieś inne konferencje. Tak naprawdę my idziemy na spotkanie z Bogiem, o którym nam ktoś opowiada. I to jest jakby pierwszy etap. On jest potrzebny, on jest ważny, bo, bo wiara rodzi się ze słuchania. I myślę, że to też jest taka okazja do tego, żeby zadać sobie pytanie, kto z tego mojego otoczenia bardziej przybliża mnie do Jezusa, a kto z mojego otoczenia mnie od Niego oddala. Myślę, że to jest też ważne, żeby zobaczyć to, te źródła, które sprawiają, że ta bliskość Pana Boga staje się rzeczywiście bliskością, albo to w moim życiu, co, co jest jakimś też oddaleniem od Niego. I to jest jakby ten pierwszy etap. Ważny, ale nie końcowy. Chociaż mam wrażenie, że my najchętniej byśmy się tutaj zatrzymali, kiedy ktoś nam mówi o Jezusie. Zobaczcie, że często w tej drodze naszej formacji, ewangelizacji, ktoś nam stawia pytanie, czy ty słuchasz Słowa Bożego? Czy spotykasz się z Jezusem w Jego Słowie? Ale czy to robisz samodzielnie? Czy wciąż szukasz jakichś nowych inspiracji, posługując się filmami? Wiecie, dla mnie osobiście idealną sytuacją byłoby, gdyby te osoby, które oglądają te, te codzienniki, one w którymś momencie już ich nie potrzebowały. Żeby to było tylko i wyłącznie taką inspiracją na dziś, ale jutro, żebyście wy sami, indywidualnie, osobiście wchodzili w to, w to spotkanie z Panem Bogiem z Jego, w Jego Słowie i żeby te codzienniki już wam się do niczego nie przydawały. To byłaby idealna sytuacja. No ale nie żyjemy w świecie idealnym. <laughs> Moi drodzy, przechodzimy do kolejnego etapu, bo Jezus zaprasza swoich uczniów do tego kolejnego etapu. I myślę, że warto też sobie to tak plastycznie wyobrazić, że Jezus przychodzi do ciebie, przychodzi do mnie, patrzy mi głęboko w oczy i zadaje mi to kluczowe pytanie w tej całej historii, mianowicie, kim ja jestem dla ciebie? I tak jak dosyć gładko przeszliśmy przez pierwszy etap, tak zapraszam cię do tego, żebyś w tym etapie zatrzymał się na dłużej. Żebyś dzisiaj chodził z tym pytaniem, kim Jezus jest dla mnie? I uwaga, nie jest sztuką dać odpowiedź taką, której, której wydaje mi się, że on oczekuje, którą chciałbym, żeby, żeby ona taka była. To jest takie moje wyobrażenie.
Ale chciałbym, żebyś się z tym pytaniem dzisiaj spotykał w ciągu całego tego dnia, żebyś się spotykała w ciągu wszystkich swoich zajęć. Kim dla mnie jest Jezus? Jakie to rodzi emocje, jakie to rodzi przeżycia, co się dzieje w moim sercu, co się dzieje w moim umyśle, co się dzieje w całym moim człowieczeństwie. Niech to pytanie, powiem tak brzydko, niech penetruje dzisiaj ciebie, twoje, twoje wnętrze, twój mózg, twoje emocje. Może być trudno, ale trudno, niech tak będzie, bo to cię doprowadzi do tej prawdziwej odpowiedzi. Staraj się mu odpowiedzieć dzisiaj, nie wiem, wieczorem, zgodnie z prawdą. Jeśli nie, to może w następnych dniach. To czas jest naprawdę nieistotny. Jezus pokazuje mi dzisiaj przez to słowo, kiedy je czytam, że droga do pełni życia nie jest drogą łatwą. To jest droga, która prowadzi przez różnego rodzaju cierpienia, trudności, przez odrzucenie, przez śmierć, przez śmierć dla tego, co przyziemne, tego, co, co, co tutaj doczesne. I teraz, kiedy myślimy o tej drodze, kiedy ja myślę o tej drodze, to w jakiś sposób naturalny pojawiają się w moim sercu jakieś opory, lęki, jakiś taki wewnętrzny bunt, obawy. I myślę, że warto też mu o tym mówić. Czego się na tej drodze boję, czego się obawiam, co boję się stracić. Bo to jest też bardzo ważne, żeby sobie uświadomić ten stan, w którym się znajduję, żeby z nim stanąć przed Jezusem, żeby mu wypowiedzieć to, to takie wewnętrzne słowo zaufania, zawierzenia, że cokolwiek by się działo w moim życiu, ja ufam Tobie. A to nie jest proste, bo to nie jest takie oczywiste. Bo wiemy, że właśnie wtedy, kiedy jest trudno, kiedy idzie jak po grudzie, no to wtedy trudno jest powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. Nie? A myślę, że jest to kluczowe i bardzo ważne. A zatem, kim jest dla Ciebie Jezus? Kim On jest dla mnie? I, i myślę, że odpowiedź na to pytanie, szczera i autentyczna, pozwoli i Tobie, i mnie wejść na tę drogę, na którą On nas dzisiaj zaprasza. Drogę, która jest trudna, ale na której końcu jest, jest życie wieczne. Jest pokój, jest radość, brak śmierci, życie, eksplozja życia, niekończąca się eksplozja życia. Dzięki za dzisiaj. Serca Ci błogosławię i mam nadzieję, jak Bóg da, do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Pa.